Cześć siemanko, z tej strony Ali. Dzisiaj będziemy nagrywać Smerfy. Mam tutaj album Smerfów na naklejki. I już jest, i on już tak będzie. Kosztował on dziesięć złotych. O. Tutaj tak wygląda. O. Oj. I coś nam spadło. Zobaczmy, co to. A to nie, chyba nic takiego. Chyba jakiś papierek nam spadł. Dobra. I tutaj mamy... Możemy się podpisać, do, do kogo on należy. I na przykład możemy... I tutaj się wkleja. No, na przykład Smurfy. I tutaj możemy sobie zapisywać, jakie Smurfy mamy. Okej. Mamy jeszcze multipack Smurfów, gdzie jest pięćdziesiąt naklejek i dziesięć saszetek. Dobrze liczę? Tak. Tu tak wygląda i to wiem, że to jest akurat do tego albumu. Dobra. No to otwieramy. Te Smurfy wszystkie już można kupować w, w sklepach, na przykład z gazetkami, albo gdzie indziej, nie wiem. Dobra. To tak wygląda już po otwarciu i wyjmiemy później te wszystkie naklejki. I to nawet je teraz sobie wyjmiemy. O. Kurczę, o, dobra, wyjąłem. Tylko jeszcze to sobie wyjmę. Tak. Czekajcie. Dobra, będę je po kolei tak otwieram. Dobra. Pierwsza saszetka ze, ze smerfami. Ok. Mamy tutaj smerfy i Gargamela. Kotka Gargamela. O. Smerfetkę i smerfa. Smerfetkę i Gargamela i smerfa. A. I to jest, była pierwsza saszetka, więc otwieramy kolejną. Okej, jeszcze sobie je wyjmę. Okej, i otwieramy. Tutaj dam. Dobra.
Mam tutaj chyba oczy Gargamela i Smerfa. Mamy tutaj Smerfa, który stoi na jednej nodze. Smerfa, który się psika. Smerfa i Smerfetkę, który patrzy na tego Smerfa. Mamy dwa Smerfy, które jeżdżą na deskorolce. Okej. To kolejna y, saszetka z naklejkami. Okej. I mamy tutaj yy, Gargamela, Bociana i Smerfy. Mamy Smerfetkę, która ćwiczy. Mamy Smerfa, który patrzy w lustro i Smerfa, który zbiera grzyby. I Smerfa, który jeździ. Kolejny to Smerfa i Smerfa, który śpi i dwa chcą go obudzić. No i tyle na razie w trzech saszetkach. Więc otwieramy kolejną. Ok, ją już tak otworzymy. Ok. Mamy tutaj Gargamela i Smerfy, które zostały złapane przez Gargamela. Mamy Smerfa, który leży. Smerfa, który chowa się pod grzybem. Mamy Smerfy, które uciekają. Znaczy to papa Smerf i Smerfetka. I Smerfetka, która stoi. Ok. To otwieramy piątą saszetkę. Widzicie? To. Dobra. Mamy papę Smerfa i małego Smerfa. Mamy Smerfa, który jest w lustrze. Mamy dwa inne Smerfy i jeden siedzi, a drugi stoi i się patrzy.
A, chyba za krótko pokazałem. No. I kolejny to jest Smurf, który siedzi i kolejny Smurf, który siedzi. I kolejny to jest Smurfy, które się przebrały za Gargamela i kotka Gargamela. A. I teraz trzeba wyjąć stąd te saszetki. Wiecie? Wyjmę je. Okej. Okay. I za chwilę będziemy otwierać znowu, tylko ja wyjmę. Okej, dobra. To już mogę sobie chyba odłożyć. Tutaj. I otwieramy ostatnie pięć saszetek. Oj. Mamy tutaj Smurfa jakiegoś robaczka. Mamy Smurfa, który ma prezent i, małp i jeden Smurf patrzy, a małpka go otworzyła. Kolejne to Smurf siedzi. Kolejne to Smurfy uciekają przed kotem. Kolejne to jest Strong as a Smurf, bomba i czapka Smurfa. I tyle w tej saszetce. Więc otwieramy kolejną. Pyk, pyk. Oj. Nie mogę otworzyć. O, teraz otworzyłam. Dobra. Mamy tutaj Smurfy. Główkę papę Smurfa. Mamy smerfetkę. Mamy... Oj. Spadła nam karta. Więc ja tyle wezmę. Okej, mam już. Wiecie? O. Mamy tutaj dwa smerfy.
Mamy tutaj chyba drugą część tego i bomby i tego smerfa. Okej. I to było w tej saszetce tyle. Mamy jeszcze trzy saszetki razem z tą. Okej. Mamy tutaj autko i dwa smerfy, które nim, nim jeżdżą. Mamy smerfa, który ma eliksir, eliksiry. Mamy smerfy, które spadają chyba. Mamy smerfetkę, która trzyma książkę. I mamy smerfy, które trzymają się, żeby nie spadły. Okej. Otwieramy przedostatnią saszetkę. I w niej jest smerf, który trzyma takie jakieś kółeczko. Jest smerf, który sobie stoi. Mamy smerfa, który ćwiczy na jednej, rę- na jednej ręce. Mamy papę smerfa i cztery inne smerfy. I mamy smerfa, który strzela z łuku. Ok, i otwieramy ostatnią saszetkę. O. Mamy tutaj dwa smerfy, które stoją. Mamy główkę smerfa. Mamy papę smerfa, małpkę i dwa inne smerfy, jakąś kulę. Mamy Gargamela, który goni smerfa. I mamy tutaj Gargamela, który ma smerfa i Gargamel jest przybrany, a kotek go łapie. I to tyle. Więc jeśli Wam się podobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa, pa!